Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Przychodzę do was tylko z bardzo y, krótkim filmikiem, ponieważ ostatnio gruchnęła wielka wiadomość. Z tego co wiem, jest to plotka, aczkolwiek jest podobno z bardzo pewnego źródła. Niektórzy mówią, że to jest potwierdzone, trudno mi to zweryfikować, próbowałem tak szybko przeszukać na internecie, ale no nie mogłem nigdzie znaleźć informacji, że jest to potwierdzone, ale wszyscy się tym jarają, także y, warto, żebyście też o tym wiedzieli. Podobno seria dwunasta ma zadebiutować w, w nowym roku i chodzi tutaj konkretnie o pierwszego stycznia. Ma to być odcinek specjalny, a kolejne odcinki mają startować od czwartego stycznia dalej. Także to by znaczyło, że naprawdę seria dwunasta jest o wiele, wiele bliżej niż się spodziewaliśmy. Szczerze mówiąc, ja myślałem, że to będzie jakoś marzec, może maj, a tutaj proszę bardzo, niby styczeń. Także tak. Oraz podobno pierwszy odcinek dwunastej serii, ten, który będzie w nowy rok, ma być największym odcinkiem w historii serialu. Także naprawdę jestem bardzo ciekawy, co tam się dzieje, czy B B C sypnęło kaską, czy co, ale jestem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawy. No i seria dwunasta ma być ogromna, ma być na ogromną skalę i nikt nie ma być zawiedziony. Tyle. Zobaczymy. Szczerze mówiąc, coraz bardziej czekam. Dostaliśmy też na Twitterze od oficjalnego fanpage'a Doktora Who filmik, taki, nie wiem, właściwie chyba zapowiadający to, że, że filmowanie zostało już zakończone. No i przypominam, dwudziestego trzeciego listopada będzie prawdopodobnie zwiastun na oficjalnym kanale Doctor Who na YouTube. Także dziękuję wam za wysłuchanie tego krótkiego filmu. Taka bardzo szybka informacja tylko dla was. Porozmawiamy trochę więcej na temat dwunastej serii, jak już będziemy o wiele, wiele, wiele bliżej jej. Także to by było na tyle. Dziękuję i czekamy na zwiastun.